Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Postanowiłam, że dzisiaj sobie nagram kolejnego takiego daily vloga. W ogóle was bardzo przepraszam, pewnie też zauważyliście, ale w styczniu pojawia się zdecydowanie mniej filmów niż w grudniu. Nie wiem, czy wrócę do nagrywania tylko jednego w tygodniu, tak jak do tej pory robiłam właśnie, że takie weekly vlogi, czy może jednak będzie to 2 razy w tygodniu, czy 3. Muszę jeszcze nad tym pomyśleć i się zastanowić, bo przyznam szczerze, że grudzień, no jakby nie narzekam, bo super mi się nagrywało i vlogmasy, i później te filmy z podróży, no ale jednak był bardzo wyczerpujący i to było strasznie czasochłonne i potrzebowałam takiej małej przerwy w sumie, dlatego teraz filmy pojawiają się bardzo nieregularnie, w totalnie randomowych dniach. Co prawda staram się pilnować godziny, żeby to jednak była ta 16, no ale z tym też różnie wychodzi, więc przepraszam was bardzo. Muszę w końcu się zmobilizować i nad tym pomyśleć, jak chcę, żeby tutaj ten mój kanał wyglądał. Więc jeżeli macie jakieś rady, sugestie, jak wam by się najlepiej oglądało moje filmy, ile razy w tygodniu byście je chcieli, to możecie mi napisać, podzielić się. Ja przeczytam wszystkie komentarze i na pewno się zastosuję do waszych rad. Od razu tylko mówię, że codzienne filmy przez cały rok odpadają, bo po prostu fizycznie nie jestem w stanie tego zrobić, no chyba że miałabym jakiegoś montażystę. Więc jeżeli jest tutaj jakiś montażysta, który chciałby ze mną współpracować, to ja bardzo chętnie rozważę taką opcję. Ale na ten moment jestem sama i wiem, że nie dam rady tego ogarnąć po prostu. Tak mi jakoś wzięło na gadanie i rozmyślania dzisiaj rano, bo za niedługo będę musiała się pakować. Wydaje mi się, że dzisiaj właśnie to ogarnę. W poniedziałek już rano mam lot, więc wracam do Nowego Jorku. I mam tak mieszane uczucie, bo z jednej strony strasznie się cieszę, no bo jak wiecie, uwielbiam to miasto, uwielbiam tam wracać, uwielbiam moją rutynę, no wszystko mi się podoba, no ale z drugiej strony zostawiam teraz wszystko, co mam tutaj i to jest takie, no mówię, no fajnie, że wracam, bo jest Nowy Jork i w ogóle, no ale wiecie, rodzina, siostra. Chyba tylko osoby, które mieszkają za granicą albo właśnie gdzieś daleko od domu zrozumieją, o co mi chodzi. Że to jest tak, jakbyście mieli dwa domy, bo z jednej strony czujecie się tutaj super, ale z drugiej strony też nie możecie się doczekać, żeby wrócić. A jak już wrócicie, to z kolei tęsknicie za tym, co macie tutaj. I to jest takie, że nigdy nie jest tak naprawdę w 100% dobrze. No przez to, że ja wyprowadziłam się ponad rok temu, to już trochę się do tego przyzwyczaiłam, ale jednak dalej ciężko się wraca. I w jedną, i w drugą stronę. A z takich pozytywnych rzeczy to na przykład wczoraj ogarnęłam sobie zakupy spożywcze do Stanów, bo mimo że rodzice wysłali mi wtedy taką ogromną paczkę ze słodyczami, to przyznam się szczerze, że połowę tego to ja już zjadłam, kilka z tych rzeczy poszło na jakieś prezenty, no więc dokupiłam jeszcze sobie trochę. Też jakieś trochę randomowych rzeczy mam, bo na przykład dostałam paczkę od Gabrysi z fajnymi rzeczami, które zabieram ze sobą, później wam też pokażę. Także no, pakowanie się będzie ciekawe, to na pewno. Wydaje mi się, że pogoda jest też powodem, przez który nie mam na nic motywacji i nic mi się nie chce. I tak jak staram się tutaj nie narzekać, tak ostatnio, odkąd wróciłam właśnie z Wietnamu, z Kambodży, to totalnie nic mi się nie chce. Ale to może dobrze, bo od poniedziałku wracam na pełne obroty na studiach i do pracy, także taka chwila odpoczynku nikomu nie zaszkodzi.
To będzie w ogóle moje przedostatnie śniadanie tutaj w domu, bo w poniedziałek pewnie zjem dopiero na lotnisku, bo lot mam ten ze Szczecina do Warszawy o 8 rano, więc wydaje mi się, że dopiero tam. Z tej okazji zrobimy sobie kanapki. Odkąd wróciłam, to w sumie jem tylko kanapki na śniadanie. Raz dla odmiany zrobiłam z Gabrysią tylko gofry, ale to tylko dlatego, że była Gabrysia. Gdyby nie to, to pewnie też zjadłabym kanapki. Z jednej strony jest to lenistwo, a z drugiej po prostu nie mogę się najeść tego chleba, bo tak się za nim stęskniłam. Wiadomo, że te bajgle i wszystko jest dobre, no ale jednak Amerykanie nie potrafią w chleb. Bajgle tak, w Nowym Jorku są przepyszne bajgle, zresztą trąbiłam Wam o tym tutaj milion razy, szczególnie właśnie w Liberty Bagels są moje ulubione. No ale jednak bajgiel, a zwykła kromka chleba, to jest coś innego. Do tego oczywiście będzie kawa i mogę Wam pokazać, jaką nową otworzyliśmy, bo właśnie teraz w tym tygodniu otwieramy codziennie jakąś inną, żebym zdążyła jak najwięcej przetestować. I tym razem mamy taką włoską. Ją przywieźliśmy jeszcze w czerwcu albo w lipcu, jak byliśmy właśnie w Rzymie. Czekajcie, kiedy to było? W czerwcu chyba. Tak mi się wydaje. I czekała sobie w garażu w szafie, więc w końcu nadszedł jej czas. Jest bardzo dobra, smakuje mi dużo bardziej niż te z Kambodży i z Wietnamu. I razem z Krzysztofem zgodnie stwierdziliśmy, że właśnie włoskie kawy są najlepsze. Albo jeszcze jak przywoziliśmy kiedyś z Karaibów, to tamte rejony to też były bardzo dobre. No ale jednak te wietnamskie i kambodżańskie nam nie podeszły do końca. W sensie są ok, ale takie bardzo specyficzne, mają dziwny zapach i takie raz wypić i wystarczy. I serek wiejski do tego też obowiązkowo. Obiecuję, że jak wrócę do Nowego Jorku, to zmienimy troszeczkę repertuar. O, ktoś tu do mnie pisze. I wrócimy do moich jogurt bowli. Urszula wstała. Patrzcie, jaka piękna. Spodobało mi się noszenie tego breloczka przy telefonie. Początkowo myślałam, że będzie mnie irytować, ale podoba mi się. Musiałam się przebrać, bo ubrudziłam się jedząc śniadanie. I tak sobie stwierdziłam, że zaczniemy pakowanie od pokazania Wam rzeczy spożywczych. No bo tak jak wspomniałam, troszeczkę tego zabieram, więc pokażę Wam, co do tej pory kupiłam. Obstałam, że jeszcze coś dołożę później, wezmę z domu czy coś, ale tak wstępnie już coś naszykowałam. Wszystko tylko układam sobie u rodziców w sypialni, żeby w pokoju sobie nie zagracać. Także już Wam robię mini haul. Tutaj po prostu kładę rzeczy, które wiem, że chcę zabrać, a nie wiem, gdzie położyć. Tak w skrócie. Myślę, że tutaj będzie tak całkiem dobrze widać. A więc kilka opakowań wafli ryżowych. I ja wiem, że w Stanach też mają wafle, ale ja lubię te z Polski, więc sobie je przywiozę. One są akurat lekkie, więc to będzie fajny zapychacz do walizki. Dwa opakowania takich chlebków. Jedne są z rozmarynem i solą, drugie czosnkowe. Ciasteczka kokosowe z Kambodży. Taka pamiątka z wyjazdu. Jedne będą dla Kylie na pewno, a drugie ja sobie zjem. Chałwa waniliowa. Jeszcze jedno opakowanie wafli. Merci, które dostałam od babci na święta. Takie orzechy w różanej czekoladzie, też przywiezione z Kambodży. Serca piernikowe, też prezent od babci na święta. Jeżyki kokosowe i jeżyki kawowe. Te kawowe są moje ulubione. A tymi kokosowymi pewnie podzielę się z Kylie, bo ona też je lubi. Później mam takie suszone mango, również przywiezione teraz z wyjazdu. Takie ciasteczka Dajma. Jeszcze jedno opakowanie orzechów w czekoladzie, tym razem wersja z matchą i one będą dla Julii, Bo wiem, że Julia bardzo lubi matchę, więc taki prezent dostanie. Moja ulubiona czekolada z Wedla, czyli ta wersja tiramisu. Odkryłam ją pod koniec zeszłego roku, jak rodzice mi wysłali w parce, bo wtedy właśnie jadłam ją pierwszy raz i zjadłam dwie tabliczki dosłownie w tydzień, także to naprawdę o czymś świadczy, bo zazwyczaj jednak jem śliwki nałęczowskie. A to pochłonęłam bardzo szybko. Jeśli o śliwkach mowa, to mam tutaj dwa takie opakowania. Tutaj mam taką puszkę pół kilo i taki kartonik 200 gram. Gramów, gram. To większe opakowanie dostałam od Gabrysi teraz, jak u mnie była, więc no jedzie ze mną. Poza tym taka puszka później mi się przyda na jakieś pierdoły na pewno. I tutaj mam jeszcze takie duplo z ciasteczkami korzennymi, a dokładniej 5 opakowań. Na zapas. Tym też się na pewno podzielę z Kylie, no bo nie zjem wszystkiego sama. I tutaj jeszcze mamy taki randomowy miks słodyczy, jakieś Michałki, Lindorki. Ale to jeszcze nie wszystko, moi drodzy, bo tutaj mam jeszcze taki magiczny kartonik i w nim mamy tak, 6 takich owsianek z Lubelli, to jest truskawka banan, bo Kylie je bardzo lubi jako śniadanie właśnie przed zajęciami, więc oczywiście przywiozę jej zapas. Kisiel. Poziomkowy jest mój ulubiony, ale kupiłam też owoce leśne i jakaś nowość taka mango, jakiś ze szrekiem. Nie wiem, spróbuję, zobaczymy. Tutaj mam już ładnie wszystko ułożone w kartonie, więc nie będę tego wyciągać, ale mam tutaj różne Prince Polo, Princesy i kilka moich ulubionych batoników proteinowych. To by było na tyle. A, nie, przepraszam. Jeszcze 3 opakowania gum Orbit. Zaraz przyniosę moje walizki, tą dużą i tą podręczną i zacznę to powoli układać, żeby wiedzieć, ile mam miejsca i czy mogę coś jeszcze dokupić, ewentualnie dołożyć. A zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że na dole w lodówce czekają jeszcze na mnie pierogi. Biorę ze sobą 5 opakowań, takie na słodko z serem i ruskie, no ale to dopiero będę pakować w dzień wyjazdu z oczywistych powodów. To są rzeczy, które pakuje się na koniec. Dobra, mam moją różową walizkę, więc trzeba troszeczkę przyspieszyć. Spakuję najpierw trochę tych spożywczych rzeczy, jakieś ubrania, takie rzeczy, to pewnie troszeczkę później. Jeśli dobrze pamiętam, to tutaj do środka spakowałam moją podręczną walizkę, a jeżeli nie, to będę jej zaraz szukać, bo nie wiem, gdzie jest. Czyli jednak dobrze pamiętałam. Wydaje mi się, że tutaj właśnie do tej części, co jest taka na zamek, schowam takie bardziej delikatne rzeczy spożywcze, typu jakieś wafle, wafelki i takie rzeczy, żeby po prostu mi się nie pokruszyły, a do tej dużej walizki dam rzeczy, które mogą się pokruszyć albo nie mają jak tego zrobić. A właśnie, bo jeszcze Wam chyba nie pokazałam, ale jeszcze kabanosy sobie kupiłam. 5 opakowań. Obiecałam też, że pokażę Wam prezent, jaki Gabrysia mi przywiozła, także to jest właśnie ten moment. Po pierwsze mamy tutaj taki piękny bryloczek z kapibarą i z aparatem. On idzie do mojego plecaka podręcznego, także od razu odkładam go na bok, żeby pamiętać go przyczepić. Później dostałam od niej taki cudowny kubek z różową kokardką. No jest idealny, także teraz jak wrócę do akademika, to pozbędę się mojego świątecznego z pierniczkiem, w sensie odłożę go na bok, zostawię go na przyszły rok oczywiście.
I teraz w tym będziemy robić moją poranną kawę, także szykujcie się, że będziecie go widzieć dosyć często. Później mam tutaj taki cudowny list, w ogóle ta kartka mi się tak podoba. Gabrysia strasznie trafiła ze wszystkimi prezentami, bo zrobiła go taki personalizowany, co ja bardzo doceniam, bo tak jak mówię, ta kapibara na przykład jej się skojarzyła z tym, że właśnie byłam w tej kawiarni niedawno i mówiłam, że kapibary to jest jeden z moich ulubionych zwierzaków. No tutaj tak tematycznie podróżniczo, różowe kokardki, no trafiła dosłownie idealnie. Oczywiście zawartości nie będę Wam czytać, no ale napisała do mnie przepiękną wiadomość. I oprócz tego, to z tego się chyba najbardziej cieszę, są takie dwie piękne różowe kosmetyczki, one są przejrzyste, więc idealnie do bagażu podręcznego, bo mi właśnie brakuje takich przejrzystych, a jak pakujecie jakieś kosmetyki do plecaka podręcznego czy właśnie do walizki, no to one muszą być właśnie w takich i wydaje mi się, że tą mniejszą sobie zostawię właśnie jakiś krem do rąk, pastę do zębów, takie rzeczy, żeby wziąć do plecaka. A tutaj w tej dużej schowam całą moją elektronikę, jakieś ładowarki, kable, kamerkę nawet, takie zapasowe rzeczy. Także, no mówię, prezent trafiony w punkt. Więc dziękuję jeszcze raz bardzo, Gabrysiu, bo wiem, że na pewno to oglądasz. A teraz robię sobie trochę przerwę od pakowania i jadę z Katarzyną do dziadków się pożegnać, co nie będzie jakieś przyjemne, no ale nie mogę tak wyjechać bez słowa, więc idę po przytulasa na pożegnanie i kopa motywacyjnego. I wrócę tutaj, to będę pewnie tutaj jeszcze coś składać czy coś. No nie wiem. Jeszcze muszę też mój plecak naszykować, wszystkie dokumenty, jakieś wizy, paszporty, bilety, takie rzeczy. Ale to na sam koniec. Czeka jeszcze ciasto dla dziadków. Właśnie, bo nie idę z Katarzyną z pustymi rękoma. Mama upiekła taką piękną szarlotkę dzisiaj rano. Więc dostaną na do widzenia po kawałku. Mamy taką całą blachę. Zobaczcie, jakie piękne wyszło. Z pianką, z kruszonką. Dzień dobry. Mówiłam już, że nienawidzę pożegnań? Chyba tak. A tak serio to już większość rzeczy spakowałam. Został mi właśnie plecak podręczny, jakieś tam pojedyncze rzeczy do tej walizki. No i teoretycznie mam z głowy. No ale tak patrzę na to i mi się nie chce. Nie chce mi się wracać, nie chce mi się lecieć, szczególnie, że właśnie dopiero wróciliśmy z tego Wietnamu i tak jak lubię podróżować i w ogóle nie, jakby nie działają na mnie zmiany czasu już w tym momencie, to sama myśl tego, że to jest te... No okej, do Warszawy mam tylko godzinę, no ale później 7 godzin na lotnisku w Warszawie, później jeszcze 8 czy tam 9 do Nowego Jorku, godzina na tych paszportach zawsze, bo ta kontrola strasznie długo trwa, jak się wlatuje do Stanów, bo sprawdzają i wizy, i dokumenty, i zadają milion różnych pytań. Później jeszcze z tego lotniska, bo ja ląduję na JFK-u, mam godzinę drogi do centrum, tam do akademika mojego, także no.
Plus jest taki właśnie, że lecę z Julią, tylko że jak próbowałyśmy zrobić wczoraj odprawę online, to pokazało nam miejsca totalnie w różnych częściach samolotu i nie było opcji nawet za dopłatą ich zmienić, więc będziemy musiały po prostu na ładne oczy tam prosić osoby, które będą siedziały obok nas, że chciałybyśmy siedzieć obok siebie. Co teoretycznie nie powinno być problemem, bo jeżeli ktoś leci sam i miejsce zewnętrzne będzie miał zamienić na miejsce zewnętrzne, no to powinien się zgodzić. No ale nie musi, więc jakby no nie ma takiego obowiązku. Byłoby miło, ale nie możemy tego oczekiwać. Także ja po prostu liczę na dobroć ludzką. Jak leciałam z Kylie w sierpniu, to właśnie taki młodszy chłopak siedział obok niej i bez problemu się zgodził. No ale jak się trafi jakaś maruda czy coś, to może być różnie. A chciałabym siedzieć z Julią, bo przynajmniej byśmy mogły sobie pogadać, zrobić update życiowy, bo przez ten cały miesiąc, co ona teraz była w Polsce, no i ja właśnie, to w sumie no oprócz tego, że tam pisałyśmy co jakiś czas jakieś tam zdjęcia sobie wysyłałyśmy, czy tam nawzajem oglądałyśmy, co jedna i druga dodają, no to jednak inaczej jest mieć kontakt tak, wiecie, twarzą w twarz. Mój plecak podręczny też już w większości spakowałam. Biorę oczywiście ten różowy, ten co zawsze. Mogę Wam w ogóle pokazać, jakie breloczki sobie tutaj przyczepiłam. A więc po pierwsze mamy takiego uroczego misia, później kapibara z aparatem, którą dostałam od Gabrysi, takie cudowne awokado i taka różowa muszelka z żelem antybakteryjnym. Tutaj mam akurat jakiś ananasowy. Jeszcze tylko nie mogę spakować wszystkiego, bo na przykład laptop czy jakieś ładowarki, no to dopiero rano, poza tym muszę naładować i telefon właśnie, i kamerkę, no i laptop swoją drogą też. Więc tym się zajmę z samego rana, bo będziemy wyjeżdżać koło 7, myślę, 7, 7:15, coś takiego. Więc to jeszcze na spokojnie będę miała czasu. Myślę, że nawet jeszcze z Molly pójdę na ostatni spacer. Zobaczymy, o której wstanę. No i to by było w sumie na tyle. Kolejny raz wrócę tu w połowie maja. Wszystko będzie na mnie czekać tak, jak to zostawię. To jest tak dziwne uczucie wyjeżdżać. Już Wam o tym wspominałam, że z jednej strony się cieszę, no bo wracam do Nowego Jorku, jakby tam mam też swoją rutynę, jakichś znajomych, pracę, studia. No ale jednak, nie wiem, ciężko. Zaraz muszę iść się jeszcze wykąpać, nagrać dla Was rozdanie, bo postanowiłam, że właśnie nagram takie jedno rozdanie na zapas i dodam je po prostu jakoś na dniach, myślę, jutro, pojutrze. I moja mama po prostu zajmie się wysyłką, tak jak ostatnio, bo w październiku też robiłam takie rozdanie, że paczka leżała właśnie przygotowana, czy we wrześniu nawet, że paczka leżała przygotowana tutaj u mnie w domu i moja mama tylko wydrukowała etykietę i ładnie ją nadała, jak już wybrałam zwycięzcę. Więc tym razem też by wypadało takie zrobić. Dlatego koniec tego gadania. Ja bym chciała Wam bardzo podziękować za oglądanie tego vloga, mimo że wyszedł dosyć chaotyczny. Tak mi się wydaje przynajmniej. To mam nadzieję, że miło Wam się go oglądało, że miło spędziliście ze mną czas. No i kolejny film będzie już z podróży do Nowego Jorku. Zauważyłam, że lubicie oglądać te samolotowe vlogi, także nie zawiodę i nagram kolejny. No i tyle. Widzimy się niedługo. Bye!